Odwołanie wszystkich szefów służb specjalnych. Sejmowa Komisja do Spraw Służb Specjalnych pozytywnie zaopiniowała dymisję szefów pięciu służb, poinformowało Radio Z. Wnioski w tej sprawie złożył Donald Tusk. Chodzi o szefów Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, Centralnego Biura Antykorupcyjnego, Agencji Wywiadu, Służby Wywiadu Wojskowego i Służby Kontrwywiadu Wojskowego. Izrael zalewa tunele Hamasu w strefie Gazy. Armia izraelska pompuje wodę morską do podziemnych tuneli Hamasu w Gazie, informuje Wall Street Journal. Siedem gigantycznych pomp tłoczy do podziemnych korytarzy Hamasu tysiące metrów sześciennych wody z Morza Śródziemnego na godzinę. Cała operacja potrwa co najmniej kilka tygodni. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski rozpoczął oficjalną część swojej wizyty w U S A. Dziś ważą się losy wolności Ukrainy, ale jeśli nie powstrzymamy Putina, zagrożona będzie wolność wszędzie, powiedział prezydent U S A Joe Biden. Wezwał również Kongres do przekazania środków na wsparcie Ukrainy, dodając, że Kreml otwarcie cieszy się z postawy republikanów blokujących uchwalenie funduszy. Prezydent Ukrainy przekazał, że podczas spotkania omawiano wyzwania dla bezpieczeństwa globalnego, rozwój sytuacji na froncie i dalszą ukraińsko-amerykańską współpracę obronną. Jeśli zainteresował Cię ten film, daj łapkę w górę i subskrybuj mój kanał.